Ale, ale moi drodzy, witam bardzo serdecznie, dziś zagramy sobie w G T A pięć razem z moimi przyjaciółmi Klocem oraz Bzykiem, już dobrze ich znacie. Gramy dzisiaj face to face w G T A, bardzo wam się to podoba, po prostu jeździmy, zawracamy i się zderzamy, widzowie, na tym to polega. Łapkę zostaw, suba zostaw, jeżeli chcesz więcej oczywiście i wpadnij na Palion Style. Miłego oglądania. Rozpoczynamy nasze gry, panowie, let's go, let's go! Jedziemy, mam
Lecimy!
Pyk, pyk, pyk!
zieloną furę ogromną, ale jest pogoda, nie, no pochmurno, ale co?
Rozwalam was zaraz.
Zaczynamy grę, zaczynamy grę, zaczynamy grę.
Trudno!
Zaczynamy, panowie! Rozwalam was.
Zaczyna się. O kurde.
Co ty masz za auta? Patrzcie,
Co
<laughs> Let's
ustawiliśmy się
ty wziąłeś, Bzyku?
go.
Co to jest?
wielkością aut!
Ej, dawaj. Da...
Ustawiliśmy się wielkością aut!
Dobra, dawaj bzyka.
No czemu wy jesteście tacy szybcy?
Aha, bo ty masz wolną furę!
<laughs> Ej, ej, nie ma z nami szans, stary, pa, jak my lecimy, nie?
No jak wy jedziecie, ej.
No, pana to.
O, Bzyku, masz ty.
Wow, idealnie!
Nie!
Nie!
Ej, co ty zrobiłeś?
Ej, dobra.
Nie!
Jest, klocu. Co wy... Patrz, dobra, no i co?
Nie dotykaj mnie, nie dotykaj mnie, nie dotykaj mnie.
Co mówiliście? Było...
Nie dotykaj mnie, nie dotykaj mnie, no!
Gdzie ja jestem? Jak się tu respi w ogóle?
Były... Co, co to były za głosy, że mam najsłabszą furę?
Co ma być? Co to jest?
Co to były za głosy?
Nie masz najsłabszą, ale masz taką najbardziej klocowatą.
Nie, jestem pierwszy. O, jaki piękny zachód słońca. Jedziemy.
Dobra, powoli, powoli.
Jedziemy, widzicie, widzicie
Nie.
Błagam.
widzowie, jesteśmy...
Ja muszę tam dojechać. Nie.
<laughs>
Proszę cię, proszę cię, bo ja nie dojadę znowu całą grę. Bzyku, rozwal go, rozwal go.
Ej, co jest, bzyku?
Uh. Dobra, dobra, jest git.
Ej, bzy... Ej, bzyku, pomyliło ci się coś.
Nie ma źle, nie ma źle, nie ma źle.
Nie, nie, co mi się pomyliło?
Pyk.
Nie wiem. A, bo tu trzeba
O.
Ale czemu?
tak dojechać, dobra. Ło kurde!
O.
Co to?
Jadę po was, jadę po
Wow!
Co to za samochód?
was, frajer.
Bzyku, zostaw mnie, proszę, zostaw mnie, proszę.
Dawaj, dawaj!
Nie, nie, kurde, nie.
<laughs> Co ty zrobiłeś? Nie trafiłem. Ej, jak to ładnie jeździ!
Wpadłem do burtę.
Jak to elegancko tutaj
Dobra, jadę po was, jadę. Co to jest?
Widzisz to?
furga, nie?
Co to jest?
Oh man!
Czemu ja znowu jestem ostatni?
Oh man!
Patrzcie, jest Bzyku, patrz co Bzyku robi.
Dobra. Gdzie jest Bzyku?
Patrz co robi Bzyku.
Dobra, no spokojnie, no wywaliłem się trochę, okej?
Ej, Bzyku, jaki ty jest... O, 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 o!
Zostaw mnie, zostaw mnie.
Let's go!
O!
Okay? Uuu, co to było?
O! Ej,
Szybko, szybko,
Ja to
przeżyłeś to?
szybko!
przeżyłem. Przeżyłem to tak.
Co? Dawaj, dawaj, dawaj za
Idealnie.
Dobra, muszę was wywalić teraz.
tą policją, dawaj za policją, dawaj za policją, dawaj za policją!
Szybko, szybko, proszę, no.
Dawaj za policją!
Ale po...
Królestwo, dobra, S. S, S, S.
Kurde, ja mam na końcu, no nie.
Co ty masz za auto?
Ej, mam czołg!
Nie.
No!
Jak masz czołg?
Zostaw mnie.
Jak możesz mieć czołg?
A ja mogę... A ja mogę strzelać? Nie, nie mogę strzelać tylko.
Dobra, Bzyku, rozwal go, Bzyku, weź go ten.
Ej, mam czołg, jadę, jadę czołgiem, wyobraźcie sobie.
Nie, błagam. Nie. Nie, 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 proszę. Nie, nie możesz, stary, nie, dobra, koniec tego.
Ej, Bzyku się, wiesz, że, wiesz, żebyś mnie wywalił.
Tak? Tak?
No, wywaliłbyś mnie.
A to nie wiedziałem nawet.
Ja nie mogę.
Patrz, klocak w niego w
To wywal go!
Ja nie mogę.
dupce! <laughs>
Dzięki.
Jakby się dało strzelać,
O, czołg,
Pa,
nie? Tym
nie, czołg, czołg.
pa.
czołgiem.
Jezu, elegancko, czołgę, czołg.
Ale jesteś głupi, stary. Pa.
Ale lecimy.
Rozpędzam się. Czy ja tu wjadę?
Proszę czołgu, proszę czołgu, zachowuj się elegancko.
Wjadę. Lol, wjechałem.
Ty jesteś za mną?
Ale koks. Tak.
Ja nie mogę, klasunia, klasunia, klasa, klasa.
Pyk. Pyk.
Ej, stary, ja...
Nie.
ja... <laughs>
Błagam cię, zdam wszystko.
Ej, co to za...
Zrobię wszystko.
Ale ładna furka.
Ej, co to jest?
No, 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 klasa, nara.
Jakiś Audi. A dobra, poczekaj na mnie, co?
Nara, nara, nara. Nie, bo ty będziesz
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Nie, co jest?
miał teraz tą. Będziesz miał zapa...
Co, co będę miał?
Mi nie działa ten czołg! Co się dzieje?
Bzyku, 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 nie bierz czołgu.
Jak nie działa ci czołg?
Bzyku, mam
Nie,
On jest jakiś
ciebie taktykę.
nie, nie, spadaj stąd.
słaby!
O!
Nie!
Bzyku.
Dobrze!
Kurde, się wystraszyłem tego czołga, no przecież to jest takie wielkie. Ale widzowie, spokojnie, mamy super furkę.
Pali mnie to, ja, teraz, ja tego nie muszę wygrywać, ale my macie przesrane, nie?
Stary, ten czołg...
Czemu? Co? Ale czekaj, dawaj Palion, on jest pierwszy!
Wywaliłeś, wywali, wywaliłeś go?
To dawaj go, pa, dawaj paliona, dawaj paliona, no dawaj paliona.
O, man!
No, uuu, ale cię zmiażdżyłem!
O! Co? A to Bzyku go rozwali,
Który zmia...
Zmiażdżyłem cię pod moimi
Zmia... no
dobrze, dobrze, dobrze robisz.
kołami!
zmiażdżył mnie.
Dobrze, stary, dobrze, ja, ja czekam na niego.
Ale ja nie mam jak wyjechać, to przecież to jest tak ogromne.
A co?
Uuu!
O, o nie!
Ja nawet nie biorę auta, ja nawet nowego auta nie biorę, ja jadę tym samym, stary.
Jest, żyję. Żyję. Nie, spadaj!
No nie, nie, spokojnie, nie chcę ci aż tak zrobić, nie, nie, aż tak
Jadymy po
Ja się
próbuję.
paliona.
wystraszyłem.
Ale to jest słaba fura, nie?
Dobra. Gdzie jest klocu? Gdzie jest klocu?
O.
Nie!
Uff.
O Jezu!
Nie, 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 nie.
O, dobra, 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 widzowie. O, motorek będzie teraz, elegancko. I driftem!
Nie, dobra, Bzyku, rozwalamy go, rozwalamy go. Bzyku.
O kurde, nie, ale, ale
Rozwalamy?
Fokus na palionie, fokus na paliona, Bzyku.
zlamiłem. Dobra, jestem pierwszy, jestem pierwszy, nie?
Wow, no nie!
Nie obchodzi mnie to, pa, zaraz nie będziesz pierwszy.
Wywaliłeś kloca?
Nie, ja wpadłem do wody.
<laughs> Jadę, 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 ale
A mnie wkurza ta mapa.
Słaby!
motorynka. Let's go! Ło kurde!
Ej, zginąłeś? Powiedz, że zginąłeś, błagam.
<laughs> Nie, żyję.
Co? A ja nie zginąłem.
No.
Dobra, Bzyku, wal go, wal go, wal w niego, wal w niego od razu.
Żyję, żyję. Motorek, stary, motorek jest O P.
Ja idę za tobą, ja idę za tobą, Bzyku, i rozwalamy go.
Nie!
Tak nie może być.
Tak, tak!
No nie!
Udało się! Tak!
No
Dobrze, dobrze,
Udało się, to było tak
nie!
dobrze.
dobre.
O P, O P, O P, dobra, Bzyku, czekaj na niego, czekaj na niego, ja idę po no, kolejne auto.
Kurde. Ale spokojnie, motorek, motorek jest mega dobry.
Bo ja jeszcze nigdy nie wygrałem nic.
Nara.
Dobra.
Nara, nara, nara. No spokojnie, widzowie, teraz musimy ich oksykać, klepać, klepać, klepać.
Pyk, pyk. Dobra, jedziemy.
Jazda, jazda.
Jedziemy. Ej, szkoda, że tym czołgiem się strzelać nie da, to był tak O P.
Co ty robisz?
No dobra,
<laughs> Nie
Masz go?
nawet mi nie mów!
mogę, nie mogę. Ta stary, poleciał jak, nie wiem, jak laleczka, nie?
Coś się zrobił, Bzyku.
Poleciał jak laleczka, dobra.
Ja nie mogę, nie. Dobra, rozwalamy.
O.
Bzyku, kamp na Napoleona, kamp Napoleona, od razu.
Co my tu mamy? Co my tu mamy?
Wjeżdżamy w niego teraz.
Co my tu mamy?
Nie ma limitu.
Pa, czołga ma! Czołgiem jedzie!
No, a co mam mieć?
Czołgiem jedzie! Ta, pół!
Dawaj, bocie. Co? No Bzyku!
<laughs> Ja, jak zrobiony!
Jedź w niego.
Nie wytrz...
Nie, bo ty masz dobre, teraz spokojnie, ja ci doganiam, nie? Bez problemu, pa.
No nie, no stary, stary, tak to zrobiłem, nie, nie spodziewałeś się tego.
Dobra, zrobiłeś to, kurde, nie przycisk.
Zapomniałeś, że ten samochód skacze. Okej. A gdzie jest bzyk?
No, ej, Bzyku, czemu ty tu dalej jesteś?
O nie, o nie, dobra, nie rób, nie, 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 ja jestem, słuchaj, ja powiem tak.
Nie.
O.
Nie, nie, po prostu ta fura nie wychodzi.
Coś ty odwalił, ale ta fura jest najlepsza, patrz jak ona się fajnie wozi.
A co, a co ty, bzyku, robisz? Dalej tym super samochodem nie dojechałeś?
Stary, on, on do wody wlatuje.
Nawet nie mów, nawet nie mów, ja wpadłem, ja wpadłem dziesięć razy do wody.
Na respie. O, o, mm.
I mi ładuje.
<laughs> No jaki fart!
Nie. Jest, przeżyłem!
Jaki fart!
Dobra, Bzyku, Bzyku, spowolnij go, proszę cię.
To ja gdzie jest bzyku?
Bzyku, na respie, stary, na respie, Bzyku.
Tutaj.
O, siema bzyk. Kurde, jak uciekł mi!
Witam. Ładnie, nie?
Rób go, rób go, rób go.
On nie miał jak mnie zatrzymać, bo ja jestem instrugentem, a instrugent jest mega twardy.
Bzyku, troluj go, troluj go cały czas, ja muszę to wygrać.
O Jezu, co to jest?
No.
Czym ja jadę?
O, Bzyku, o kurde, Bzyku.
No przecież ja,
Ale będę mógł widzowie ich strącić.
O.
ja bym ci nie rozwalił, wariacie.
No wiz, no, no nie wiem, czy nie.
Let's go, let's go, let's go.
Nie, nie.
No klo klocu, co ty robisz?
O, ale ograny jak dziecko, stary.
<laughs> No, ale, ale <laughs> ja się wystraszył.
Dobra.
O nie, o nie.
Bzyku, od razu w niego wpieprz, wpierdzielaj się, Bzyku.
Nie, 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 nie ma opcji.
A co on ma?
Tam od razu.
Przecież ja mam ten, ja mam <laughs> rowerek.
Motorek!
Aha.
<laughs>
Jedź od razu w niego, ja też już jadę.
Ja... Żyjesz?
Nie, ja zginąłem.
<laughs> A nie, znowu to samo, nie.
O, jak zginąłeś?
No stary, bo go wy...
Jak on zginął?
wystraszył się mnie, bo ja miałem tą ciężarówką jechałem.
No.
Nie wierzę w to.
Ta, ale to,
Ty, tym mo...
Dobra.
Poczekaj tym motorkiem może, co?
to było nie do przejścia.
Poczekaj tym motorkiem.
Nie, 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 nie ma szans.
Ło kurde!
Haha! Nie!
Jak przez przeleciał sobie, nie mogę.
Jest, jest, patrz, patrz, patrz!
Ty żyjesz?
Przeżyłem to, stary, przeżyłem to!
Jakim, jakim cudem, stary, jak tam leciałeś jak laleczka?
Nie wiem, ale jestem dobry w to, dobra. Bzyku, bzyku, troluj go.
Dobra.
Nie ma szans, on ma za dobre samochody.
Nie, no wóz policyjny, teraz już to jest kolejna kolejka samochodów.
Nie, ale teraz masz dobre, właśnie ty. Dobra, on teraz łapie samochód.
Dobra, dobra, jazda.
Dobra, teraz masz przerąbane, nie?
A, bzy, bzyku, czemu ty skoczyłeś?
To jest twój koniec,
A
Co to jest?
palion.
nie wiem, tak po prostu.
A czym ty jedziesz?
Na todze.
Nie, instrumentem!
Na todze. Pech!
Dawaj go, dobrze!
Wow, patrz to!
Uhuhu.
Ej!
Nie.
Ale czemu we mnie, klocu?
Żyję!
Nie, przypadkowo nie chciałem tego.
Żyję, nie! Nie, żyję, nie wierzę, nie
Nie, stary.
Dobra, luzik, luzik, luzik.
wierzę, nie wierzę. Stary, wiesz, że, wiesz, że ja wokół tej rury pojechałem, jak mnie uderzyłeś?
Nie, i to jeszcze się zrobiła dziura. Nie. Co ty gadasz? Ej, poczekaj, Palion, poczekaj.
Ja nie mogę. Co ty?
Poczekaj, kurde, bzyku, bzyku.
O kurde, nie, nie dogonisz mnie, nie dogonisz mnie.
Ej, czemu ty masz ten samochód teraz?
Bo to się, o kurde.
Coś ty odwalił?
Zostaw mnie.
Pyk do wody!
No kurde, ale stary, ja jestem dalej.
I pyk do wody, bzyku.
O, dzięki. O, sorry, sorry, czy ja się coś rozwaliłem?
Dobrze, dobrze, bzyku, teraz ty, teraz ty, ty musisz go zrzucić do wody.
Robi się, robi się ten, kolejna, kolejna kolejka się robi.
Szybko, bzyku, do wody go musisz zrzucić, jest szansa.
Dobra, dobra, dowód. Spoko. Będzie, będzie
Wygramy.
Ale jak do wody, jak to kim on jedzie?
wrzucane.
Nie wiem, ale musisz go teraz do wody zrzucić i będzie git.
Chyba...
Dobra.
Nie! Nie wierzę w to!
Jest, żyje, Boże, żyje.
Nie. On już tu jest? Co on tu robi?
Nie, nie, nie,
Ja zginąłem.
Tak, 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 tak.
nie! Na samym końcu!
Jest!
Na samym końcu!
Dobrze! Dobrze, bzyku, dobrze.
No nie wierzę, że zginąłem na samym końcu.
Dobrze zrobię. O, ale to jest stresujące te jazdy tymi autami.
No dlaczego? A ta mapa jest kozacka.
No nie mogę. O.
Czym ty jedziesz?
A czemu ty jak cię nie walnąłem?
<laughs>
No co jest?
Kurde.
Jaka czołówka!
Dobra, dobra.
Mój, mój samochód chyba więcej waży, dlatego się tak stało.
Doganiam was, doganiam was.
Co to było, stary?
Znowu mam jakieś gówno.
Mój samochód po prostu stanął, nie?
Co ja mam?
Nie, nie wierzę w to. Jak... Nie, jestem przepychany.
<laughs>
Dobra, przepychamy teraz tego, Paliona, stary. Nie, nie możesz tak mówić.
Nie, stary, no to dawaj, przepchnij mnie, nie? Jestem taką krową teraz.
Ja jedę po Paliona, pa.
Stary, ja jestem... O kurde, no dawaj, dawaj czołówka, czołówka, czołówka.
No ja mam tak gówno auto, kurde. A to ty, o ty, kurde.
O, o, o kurde, co, co się dzieje?
Pa! I wygrywam, i do wody go wrzucam. Do wody, elo, elo, elo.
Stary, przecież mi... O kurde, o kurde.
Bzyku, bzyku. Uff. Szybko, nie!
Nie! Też...
We dwóch!
Stary, wiesz, że mi to mniej zrobiło niż tobie, nie? Ty jedziesz od początku.
No ja wiem, ale mnie to wkurza właśnie, nie wiem czemu.
Ty jedziesz od początku, a ja jadę sobie odtąd. No ale dobra, spokojnie.
Ja nie mogę, faktycznie!
Ty, ale jeszcze i...
Daję bzyku!
Okej.
Nie, ja lecę, ja lecę, spoko, spoko.
Misja.
A czym...
Misja, stary. Paliona od razu czołem w niego.
Nie! Ej, dobra, tą ciężarówką, tą ciężarówką się tak ciężko prowadzi, że to jest niemożliwe.
Tak, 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 no ale to jest zarąbiste, stary. Ja idę znowu do wody, do wody.
Dobra, dawaj czołówkę, dawaj czołówkę. O kurde, jakie twarde!
O, i co?
Dawaj, dwa w jeden,
Stary,
Potężne.
dwa w jeden.
spadaj.
Paliona, paliona, kurde, bzyku, bzyku.
Teraz klasa, klasa, dawaj go! <laughs>
Dawaj, dobrze, dobrze.
Ej, stary, klocu.
Nie, ale niedobrze, bo ja no muszę całą mapę przejechać.
Ej, czekaj, bzy...
Stary.
Ale to jest chwila.
Ej. Ej, czekaj, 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 czekaj. Czy bzyku...
Stary.
Czekaj, czekaj, czy, czy bzyku jest na tym samym poziomie co ja?
Nie.
Nie, nie, ja jestem w tyłu.
Jak na tym samym?
Jak w tyle, jak masz ten sam samochód.
O, bzyku, bzyku, chodź tu!
Ale ja nie jechałem jeszcze policyjnym. No lecę, lecę.
Bzyku!
<laughs> Jedziemy!
Pomóż! Bzyku.
Nara! Nara, klocu!
Do wody zlatuj! No nie!
Nara, klocu! Nie wierzę, ty w ogóle nie, ty nie przejedziesz tym!
Jak? Jak, stary, ja nie dam rady! Nie tędy mi pisze.
O, in, insurgent, znowu.
Gonię.
Let's go.
Co on tu robi?
Ale bzyku przed chwilą nim był. Ej! Co za potęga?
Potęga, bzyku, bzyku. Dobrze, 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 do wody, dawaj
Ej, wy jesteście... Ej, wy
Dobra, dobra.
go do wody.
jesteście odklejeni, czy co?
Do wody z nim, do wody z nim.
Wy jesteście niepoważni.
Bzyku, szybko, masz to samo co ja, to był najgorszy
Dawaj.
Nara, nara.
samochód. I to jest najgorszy samochód w grze, jak ja nim będę...
Nara, nara, nara.
Nie, ja muszę go już oddać, bo to już nie nasz.
Ale on jest dobry, właśnie nie jest jakiś mega zły moim zdaniem.
On jest tragiczny, stary.
To jest w miarę, w miarę... Kurde, nie! Pole fart.
To jest fatalny.
Nie, błagam.
<laughs> O, szybko, szybko,
Jest! Ale utrzymanie! Ale
Nie mogę.
szybko, do wody z nim, do wody, stary, jakby coś go...
utrzymanie! Ale utrzymanie!
Przed metą, jakbyś go wywalił, to by było mega plus.
Ej, koniec? To jest koniec? Ej, meta!
Jak koniec?
Nie!
A nie, już mam końcówkę, już mi się samochód nie zmienia.
Nie.
Tak, metę mam!
Szybko, bzyku, z nim do wody, szybko!
Metę mam!
Dlaczego?
Metę mam!
Policyjną!
Metę mam!
I czemu on tak, ja tak wolno jadę, kurde, muszę go złapać.
Meta, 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 meta.
Poczekaj, stary, nie bądź taki ten, nie?
Meta, meta, meta.
Daj tam fory kolegom.
D.
Kurde!
Panowie, no co ja wam mogę powiedzieć, nie?
Nie, no proszę cię, zatrzymaj się.
<laughs>
Dobra, ja mu nawet, ja go nawet nie ruszyłem, nie?
Jakbym nie uderzył, ni nic się nie stało, nie?
Ja nie mogę. Ja nie mogę.
No dawaj.
Dobra, szybko, szybko, szybko.
Nie, no to nic nie zrobisz, dobra. Kończymy ten kabaret. <laughs>
Ah.
Nie wierzę, naprawdę. Wy, czekaj, wy będziecie mogli dojechać jeszcze, nie?
No.
Było przyjemnie, było przyjemnie.